Cześć, z tej strony Filip, jest to już 63. odcinek z serii Sokolim Okiem na moim kanale. No i tak jak widzicie, no, wygrany derby z Concordią, no. To jest najważniejsze w zasadzie, bo no, nie oszukujmy się, że aktualnie no to był najważniejszy mecz w sezonie właśnie, no bo w zasadzie no jedyne derby na tym stadionie w tym sezonie właśnie, bo no w zasadzie oprócz nas, no to tylko Concordia jest właśnie z naszego województwa w trzeciej lidze. Szkoda, że nie ma drużyn pokroju właśnie na przykład Wikielca, który aktualnie z tego co widziałem to jest liderem tabeli czwartej ligi, bo tam Mamry no sensacyjnie przegrały aż 6-1 z Polonią Lidzbark Warmiński i to na własnym stadionie, gdzie wszystkie gole padły w pierwszej połowie, co warto właśnie wspomnieć. Ale dzisiaj nie o czwartej lidze, a właśnie o trzeciej lidze i o wczorajszych derbach. No niestety nie mogłem być na tym meczu, bo ci co oglądali i odcinek z po meczu z Mijakowem, no wiedzą, że po prostu jestem chory i no, aktualnie no siedzę w domu, jestem na antybiotykach, więc no. A też mi teraz co chwila cieknie z nosa, ale to z takiego powodu, że inhalację miałem nie tak dawno, a więc no. A inhalację to tylko przez to mam robioną, że właśnie jestem chory. Bo w zasadzie tylko przez to, że teraz jestem chory, tak mogę powiedzieć. Tak więc no, w zasadzie no przejdę do tego meczu, bo no tak, no pierwsza połowa no to zdecydowanie przeważała Concordia. Tam mieli swoje okazje, żeby strzelić gola, tam jak Bukacki chyba strzelał, tak Bukacki jak strzelał, to no Florczak, no niepewna zbytnia interwencja, ale na szczęście nad poprzeczką poszedł strzał właśnie Bukackiego po interwencji naszego młodego bramkarza. To już było w 8 minucie, co ciekawe. W 14 no to Eryk Jarzębski uderzał jednak niecelnie, minimalnie obok w zasadzie.
Po podaniu Szymona Drewka. Szymon Drewek w ogóle ostatni mecz z Huraganem Morąg. Mega. 3 gole tam, z tego co widziałem, w właśnie barwach Concordii. A i też zapomniałem wspomnieć o zmianach w składzie. W porównaniu do poprzedniego meczu ligowego nie było Szymona Dowgiały, to było z powodu kontuzji i zastąpił go właśnie Błażej Klimek w składzie. A też Szymon będzie pauzował dłuższy czas. No, na szczęście będzie wracał do nas Bartek Pawluczuk właśnie do kadry, bo on też akurat ostatnio zmagał się z urazem i w tym nadchodzącym tygodniu właśnie wraca do zajęć. Będzie do dyspozycji trenera Buchholca. A no z Szymonem no to no, nie wiem dokładnie, jak poważna jest ta kontuzja, więc no czekamy na to, żeby Szymon szybko wrócił. Chyba że po prostu, nie wiem, w Sokole zdecydują skrócić jego wypożyczenie, gdyby ta kontuzja no, była no, serio dłuższa. A tak po tej rundzie w zasadzie, żeby skrócić właśnie to wypożyczenie. Oprócz tego, no w zasadzie to wracamy do meczu, no a potem mieliśmy akcję z kolejną Concordii. Hubert Szlanka, czyli były piłkarz Stomilu Olsztyn, no dobrze znany kibicom właśnie Stomilu, no dograł do Łukasza Kopki, ten jednak niecelnie obok naszej bramki, gdzie tam jeszcze Maksim Kwincar chciał no, na wślizgu wybić, no ale i tak no, ten strzał właśnie, tak jak wspomniałem, był niecelny w wykonaniu pomocnika Concordii. Potem no, była ulewa i to trzeba przyznać, że wielka. No i to my jakoś przejęliśmy tę inicjatywę. Ale mi się przypomniał mecz z Legią 2 Warszawa, gdzie też właśnie, że jak zaczęło lać, to właśnie też przejęliśmy inicjatywę. Tak mi się właśnie przypomniało teraz. I tak, najpierw strzał Dawida Kasprzyka jednak no fatalny po centrze Maksima.
Następnie po dośrodkowaniu Łukasza Świętego z rzutu wolnego niecelnie uderzył Maksim. Właśnie. Następnie mieliśmy kontrę. No, Kuba Mysiorski tam na skrzydle pobiegł. No i dograł do Dawida Kasprzyka, jednak ja nie wiem jak tego. No, Dawid po prostu nie trafił, no serio. To było coś niesamowitego, serio, że on tego właśnie nie trafił w tej sytuacji. Bo piłka przeszła nad poprzeczką. Potem były jeszcze dwie okazje w obu drużynach. Najpierw Kuba Rękawek w Concordii, jednak wybronił strzał Florczak. Potem też Kiełtyka po dośrodkowaniu rzutu wolnego tam Mateusza Formana, z tego co pamiętam, uderzył głową, ale z łatwością wybronił ukraiński bramkarz Concordii. Potem druga połowa, no to była nasza przewaga, no i Kuba Mysiorski tam dośrodkowywał do Dawida Kasprzyka, no ale niestety, no w poprzeczkę piłka się jeszcze odbiła od linii, no i niestety gola nie było. No w zasadzie no, te dwie perfekcyjne okazje miał Dawid, żeby strzelić no gola, no a niestety no, nie strzelił. No potem 67 minuta i pierwszy gol w tym meczu Tomasz Porębski, no perfekcyjne podanie do Kuby Mysiorskiego. To było coś niesamowitego, jak on dograł do Kuby właśnie. No a Mysiorski, no perfekcyjna wrzuta na Łukasza Świętego, ten z głowy strzela pierwszego gola w tym meczu. No i mamy 1-0. Potem też była pewna kontrowersyjna sytuacja. Potencjalny rzut karny, tam według mnie karnego nie było. No i też sędzia no nie pokonił się, żeby dyktować tego karnego, no bo według mnie no Szmyt po prostu się wpieprzył w Kiełtykę, no szanujmy się. Tam nie było zbytnio pretekstu, żeby właśnie odgwizdywać tego karnego. Potem też była szansa Concordii na strzelenie gola wyrównującego, jednak no, Radosław Bukacki no, z dalekiej odległości no, nie strzelił gola, nie wykorzystał błędu Florczaka, no, który źle wybił piłkę, kiedy rozgrywaliśmy właśnie od tyłu.
No ale potem 80. minuta, no i perfekcyjny gol w wykonaniu Łukasza Świętego, no. Ja będę powtarzał, że no, ja jestem wielkim fanem po prostu Łukasza Świętego, bo serio, no to jest chłopak z naszego województwa, no aktualnie no to nasz kapitan, jakby nie patrzeć, no jakby serio, ja zawsze będę powtarzał, że Łukasz Święty to jest mega talent, który według mnie mógłby grać z powodzeniem gdzieś w wyższej lidze. Czy to na przykład w drugiej, może nie wiem, w Stomilu czy coś, albo też gdzieś indziej, może na przykład nawet w pierwszej lidze, no bo według mnie Łukasz Święty to właśnie ma takie umiejętności, no, że jednak no, jakby ciężko czasami jest mi się wysłowić, serio. Ale powiem tak, no Łukasz Święty u trenera Buchholca ewidentnie się poprawił, bo jakby nie oszukujmy się, że początek sezonu no to niezbyt dobry aż tak, no wiadomo, tam u trenera Bednarczyka no to miał łącznie 3 gole. Tak, 3 gole. No a teraz u trenera Buchholca no to Łukasz Święty ma aktualnie 5 goli, gdzie też on u trenera Buchholca no to przecież rozegrał mniej meczów. Oczywiście to się złożyło na dublet w pucharze ostatnio, plus jeszcze 3 gole w lidze. No u trenera Bednarczyka no to gol w pucharze i 2 gole w lidze. Ale no jednak bardzo serio mnie to cieszy, że Łukasz Święty właśnie strzelił dublet, bo no tak jak wspomniałem, no chłop ma umiejętności, no widać właśnie, że zmiana taktyki w szczególności poskutkowała na plus, serio, bo jakby Łukasz, no w zasadzie, no jakby to powiedzieć, Ma tam jakieś braki oczywiście, wiadomo, jeżeli chodzi o aspekty ofensywne, co no było widać u trenera Bednarczyka, bo jednak no nie oszukujmy się, że Łukasz Święty to nie jest zawodnik, który mógłby grać, no nie wiem, jako na przykład napastnik. Bardziej myślę, że to jest zawodnik, który i mógłby grać takiego podwieszonego właśnie pod napastników dwóch. I no, w zasadzie czasami ja nie wiem, jaką my formacją gramy, bo serio, jakby to czasami wygląda jak 4-4-2 w fazie bronienia właśnie, a czasami to wygląda jak 4-3-1-2 w fazie ofensywnej. I jeszcze tak 87 minuta, no i gol dla Concordii Elbląg. No, Łukasz Kopka podanie do Szymona Narewka, no ten w zasadzie no poprowadził tę piłkę i no Radosław Bukowski wykończył sytuację właśnie stworzoną przez tego młodego pomocnika, no, który jest w mega formie właśnie, w szczególności patrząc na ten ostatni mecz właśnie w Morągu Concordii. No, ale też trzeba pamiętać, że tą piłka odbiła się od Tomka Porębskiego, gdzie Florczak miałby szansę wybronić właśnie ten strzał Bukowskiego, gdyby właśnie nie to, że Porębski no po prostu stał na linii tego strzału, bo tak no to zmyliło naszego młodego bramkarza. No i no niestety nie zakończyliśmy tego meczu z czystym kontem, ale najważniejsze jest to, że udało nam się wygrać. Mimo słabej pierwszej połowy to jednak mega, no, że w drugiej połowie to wyglądało lepiej właśnie. Widać było właśnie tę poprawę. No i co no. Następny mecz gramy z rezerwami ŁKS-u. No pewnie będą jakieś spady z pierwszej drużyny, bo teraz jest przerwa reprezentacyjna, a też ŁKS, nie wiem, czy oni mają przełożony mecz właśnie, bo tak Daniel Wichmanowski sugerował właśnie, że ŁKS może mieć przełożony mecz właśnie w pierwszej lidze, ten najbliższy. W tym nadchodzącym tygodniu właśnie.
Ja muszę sprawdzić właśnie. ŁKS. Ja tutaj właśnie teraz patrzę, tylko <laughs> nie tu. No bo dzisiaj gra ŁKS. Chwila, co? Czekaj. Co? Co jest? Pierwsza liga normalnie ma przerwę reprezentacyjną? Serio? To nie wiedziałem. Serio, jakby... Ja myślałem, że na przykład ŁKS przełożył ten mecz czy coś, ale to tutaj się okazało, że pierwsza liga ma przerwę po prostu reprezentacyjną. Dziwne. A druga liga na przykład? Nie no, w drugiej nie powinni mieć przerwy. Drugi przecież nie powinni mieć przerwy. No i nie mają przerwy. I dziwne. I dziwne według mnie, serio. Bo przecież jak grała reprezentacja, no to przecież pierwsza liga normalnie grała. A to takie trochę zaskakujące mimo wszystko. Według mnie. Bo zazwyczaj no to te mecze no były przekładane. Jak ktoś był powoływany właśnie z pierwszej ligi, czy to nawet z drugiej. Do właśnie młodzieżówki na przykład, czy też na przykład do kadry seniorskiej swojego kraju. Ale w sumie Olimpia Grudziądz jak na przykład ten Popalzaj na przykład, jak był powoływany do reprezentacji Afganistanu, to no przecież normalnie grała. No i jeszcze na koniec odcinka w sumie wyróżnienie, no oczywiście nie mogło być innego jak Łukasz Święty. No, chłopak zasłużył na to. To wyróżnienie właśnie.
Plus jeszcze z takich właśnie plusów, no to Musiński, no widać po nim w końcu, że jest właśnie ta poprawa w porównaniu do tego, co było u trenera Bednarczyka, jednak on będzie w <clears throat> najbliższym meczu pauzował, podobnie jak i Jakub Mysiorski, bo oni zaliczyli już po czwartej żółtej kartce w tym ostatnim właśnie meczu wczorajszym. Tak więc co no. Do następnego odcinka, trzymajcie się. Narka, bo już mam no zatkany nos, serio. Narka.